Uuu, drugie starcie, na to czekałem, na to liczyłem dzisiaj. Od jednego liźnięcia?
天井が危ない。
Największy tytan, jaki powstał kiedykolwiek. Ty no, teraz w Tytanach chyba się dzieje więcej niż kiedykolwiek wcześniej. Będą Kenowie kontra Levi'owie. Wyszło na to, że stary Erena to jest największy zwyrol w historii i, i zeżarł całą rodzinę Reisów, tą rodzinę historii. Dodatkowo zmienił Erena w Tytana i dał się zeżreć Erenowi. Jezus, jak o tym myślę, to mi łeb paruje. Ja w pierwszych odcinkach myślałem, że to Tytany będą największym problemem na tym świecie, nie? Ale korupcja tutaj to, to jest inny wymiar. A zanim przejdziemy do odcinka, to wpadnijcie na moje socialki, a jak chcecie oglądać odcinki w wersji bez zakrywania obrazu, to zapraszam na Patronite'a. Lecimy z oglądaniem.
ようやく誰もいな
<laughs> Jezus Maria, te łańcuchy rozwalają mnie.
異界ヒストリア。おかしな話に聞こえるだろうが、フリーダはまだ死んでいないんだ。
Czemu
フリーダの記憶はまだ生きている。お前は 姉さんに会いたいか。
ziomek brzmi jak największy manipulator w ogóle w tym świecie? W sumie oczy mają podobne, to jednak może faktycznie jej ojciec prawdziwy. Czekaj, czekaj. O kurwa, on im zmieni! Ty, ale, ale ktoś w ogóle w zasadzie? Czekaj, Eren, daj mi się wypowiedzieć. Daj mi się wypowiedzieć. Ktoś w ogóle... To, te tytany to jest wirus, tak? To możemy ustalić. Tytany rodzą się za pomocą strzykawki, czyli wszystkie tytany to ludzie. Możemy to nazwać wirusem, ale ktoś musiał to zapoczątkować. Ktoś musiał stworzyć tego wirusa. Czy to był stary Erena?
入ってきたか。
Oho. Oho.
あれは
Jezu, myślałem, że ktoś się kręci w tym, w tych beczkach. <laughs>
一体何を。
Z prochem albo dymne. I dobrze, i dobrze.
火薬。
O, ale to będzie bitka.
そしてあ の燃え方。
Nie, nie, nie. Ci kenownicy też są O P.
油 の入っ た袋が飛散している。
W sumie? Nie ma opcji. To będzie strasznie nierealistyczne, jeśli nikt z fabularnych postaci tutaj nie zginie. Bo ci kenownicy, oni też są jednymi z najlepszych ludzi, plus mają shotguny. Więc kurna, no nierealistyczne by to było, jeśli żadna postać tutaj nie zginie. Choć oczywiście bym tego nie chciał, nie? No chyba, że chodzi o Koniego.
煙が邪魔で的が絞れない。
O, czyli jednak dymne.
にじゅうよん、さんじゅうに。
Ja nawet nie zdążyłem zauważyć, skąd to te poliszu tak szybko.
ゾインさん複数で一人ずつ囲め。
Ta jest tylko irytująca. Mam nadzieję, że padnie szybko. Oho.
対人立体機動装置の弱点の一つは、三段の射線とアンカーの射出装置が同じ方向を向いていることにある。
Ale useless gówno!
敵の背面側は完 全に射程外。
Yo, jak latasz, to to jest do dupy. No i klasa, ty, Janek pierwszą osobę zabił.
あそこだ！撃て！
Dobrze, dobrze, celujcie w niego, celujcie! Kurna. Nie, no łysy co robi.
こいつ！
Sukinsyn, dokładnie.
まずいね、これは。
Mazujne, kurwa? Uwielbiam japoński, nie? Japoński to jest mój ulubiony język. Co jest? A, Levi, no tak, klasa.
全滅する。
<laughs> Czemu się w ogóle zastanawiałem? Uuu. Drugie starcie, na to czekałem, na to liczyłem dzisiaj.
仕方ねえ、遊んでやるよ。
Ackermanowie w komplecie. No chyba, że jeszcze jest ktoś. Koni? O? Czekaj, to będzie fajna walka. Mam nadzieję, że się nie skończy w dwie minuty. Ole nutę puścili.
まだ遊び足りねえのかよ。たく。
Co to za raper? O nie, mają barda! Morale im boostuje. <laughs> Uuu! Trafił go!
バカ野郎。痛えじゃねえか。
せめて一人敵に穴が開けば。
Jeszcze tylko ta. I w sumie po sprawie. I nadal nikt nie zginął.
え？二発とも大外れだが、
Nie no, co to jest za soundtrack?
君も生き急ぐタイプかな。
Eminem gra koncert za ścianą? Nie. Uuu. Ty Handziową tak? Nie no, Handziową zostaw. Handziową lubię akurat. I, i nienawidzę zarazem. Ty, no, no nie, nie, nie ma opcji, że to Deduwa, nie Hanji.
総員最終
もう邪魔すんなよ、ドチビ。
Ty, jak on trafia z takiego shotguna?
落とせ。
I co, i nie resetą siatki?
隊長は儀式の前。
Po co to?
敵が近づきつつあるよ。
Tam się dzieje, a mi puszczają coś takiego?
ヒストリア。
Chociaż jest strzykawka, tu też jest ciekawie.
何よエレン、そんなに睨んで。
Nie, ona nie wie, ona nie wie.
彼は、この洞窟は今から約ひゃくねんまえ、ある巨人の力で作られた。
No, czyli to jest zbroja jak u...
あの 三重の壁も その 巨人の力だ。
U Ani ten lód.
巨大な壁を築くことで人類を守ったのだ。
O, o.
そしてその巨人の力は人々の心にまで影響を与え、記憶を 改ざんした。
Czemu tytany teraz mają aż takie skille?
その末裔も他の人類も、ひゃくねんまえの世界の歴史を誰も覚えていない。
Jezus Maria, co tu się znowu wyczynia?
た だ一人、フリーダ・レイスを除いては。フリーダが持っていたものは巨人の力だけではない。この世界の成り立ちと、その経緯のすべてを知っていたのだ。
Czyli, czekaj, czy ta strzykawa i ten wirus aż tyle lat temu był?
彼女が それを手に したのはじゅうごさいの時。今からはちねんまえのこの場所で、彼女の 叔父にあたる私の弟を食べた時からだ。
Jak powstał w ogóle pierwszy tytan? Ajaj. Ale się odkasztania!
フリーダはその巨人の力と世界の記憶を継承した。
Jezus Maria! Tytana założyciela!
同じことがひゃくねん、何代にもわたり繰り返されてきた。
Ty, ale teoretycznie? Eren nie ma takich oczu, a tamten ziomek też miał, co go zjadła Fridowa. Więc jeśli mają moc tytana założyciela, to czy Eren też nie powinien mieć takich oczu?
おいおいおいおいおい。
Oj, oj!
ケニー。
それじゃレイスケがエレンを食わなきゃ真の王にはなれねえのかよ。
そうだが。
じ、じゃあ俺が巨人になってエレンを食っても意味ねえのかよ。
Czekaj.
何を言って、
A Kenny, a Kenny już chciał go zjeść!
私は嘘を言っ、
Aha!
いや、俺 も継承 の儀式の瞬間だけは嘘をつかねえは ず だと 思ったか ら試しにやった。
Jo, ale, ale Kenny miał plana zajebistego. Żeby on sam się przemienił i on sam to odziedziczył.
お前のような野良犬を引き入れた土地狂った弟の気まぐれに。
それ以上ウーリを侮辱すればてめえの頭が半分減るぜ。
やめろ！
Ej, ej!
父を離せ！
Kurde, ja tu nadal czuję, że ten, ten stary jej manipuluje nią.
おめえはなんて 哀れなんだヒストリア。もう分かっただろう。この親父はおめえを化け物に変えてエレンを食わせようとしてんだ とよ。
No tak, a w sumie czemu on sam go nie zje? W sensie starych historii.
それが私の使命です。
Teoretycznie też ma tą samą krew, także też mógłby zostać władcą tytanów, czy tam założycielem.
私はエレンを食って姉さんを取り返す。そして世界の歴史を継承し、この世か ら巨人を駆逐する。
Historia! Serio? No nie, no. Niewinne dziecko daje się manipulować.
それが私の使命よ。
おいおい、ヒストリア。
<laughs> Oj, tragedia.
こいつはただおめえの血に用があっただけだ。
<laughs> No w sumie tak.
おま けに自分が巨人になりたくねえから弟や娘になすりつけるようなクズ。それがおめえの父親だ。お
Jezus Maria, ale Kongo tu się dzieje.
ヒストリア、私が 巨 人になるわけ、信用してはいけない。
W sumie chciałbym, żeby Kenny go zabił.
へえ、そうなのか。
Nie no kurna, jaki żałosny typ.
今までよくやってくれた。
<laughs>
お前は自由だ。
Jesteś wolny.
他の生きがいを探して長生きしろ。
To już częściej... Nie! Chłop myśli, że Kenny teraz sobie pójdzie? Po prostu od tak? Zapomni o wszystkim?
それじゃつまんねえんだよ。
Kenny idzie. On idzie do Erena.
巨人になればいい。もう邪魔はしねえよ。
<laughs> Ja.
ただし、用意どんでだ。お互いが巨人になって殺し合う。
O kurna. Dobrze, Kenysław.
ヒストリア、エレンに負ければ状況は変わらん。
Czemu go rozciął? A, żeby mógł się przemienić, bo sam nie może.
ヒストリア、この注射なら強力な巨人に なれる。
On już obsrał gacie, ale gacie są osrane.
背骨を噛み砕き、脊髄液を体内に入れればよいのだ。
Nie, nie rób tego, kurna.
離れねえとな。
O! Czy to będzie gruba akcja?
急げ、ヒストリア。
Nie zrobi tego, nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Nie wierzę w to, że historia miałaby się przemienić.
なんでよエレン。なんで巨人化しないの。私が巨人になれば止められる。
Eren też nie chce, w zasadzie. O!
やるんだ、ヒストリア。
Eren czuje... Czekaj, Eren
いらなかったんだよ。
ma poczucie winy?
俺も俺の親父も。
No i przez ojca.
親父がごねんまえにここでこんなことをしなければ、お前の姉ちゃんが全て何とかしてくれるはずだったんだろう。
Czekaj.
親父が巨 人の力をなら盗 んだせいで、
Ja nie... Pierwszy raz widzę chyba Erena w takim stanie. O wow, ale go to tknęło.
アルミン がジ、トーマス、ナック、
Nikt nie pamięta o tych N P C-tach.
マルコ、
I mu, a Marco tym bardziej. O, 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 o Petrze pamiętam.
スタイ スケのジュン、ハンネスさん、
O, Hannes też.
いらなかったんだよ。
Jo, ale Erena to ruszyło.
あの訓練 の俺はいらなかったんだ。
A, aż za bardzo.
Ajajaj. O ja, ona widzi siebie w tym, bo to sa- te same myśli miała. W sensie, że może nie powinna się urodzić?
だからせめてお前の手で終わらせてくれ。俺を食って人類を救ってくれ。
Ja, ale Kongo.
あとは任せた。
Też jeden z bardziej emocjonalnych odcinków.
お前、いいことしようとしてるだろ。
Ej, o Imirowej zapomniałem. Gdzie ona jest w ogóle?
怖いか。
No nie zrobi tego.
中の液を 体内にぶち込むだけでいいんだぞ。
Tylko zabrać mu strzykawkę. W sensie, żeby mi nie miał.
どうしてレイスケはひゃくねんもの間巨人を駆逐して人類を解放してあげなかったの。
O!
すべての巨人を支配する力。
Good question.
この壁の世界を作った初代レイスの王が巨人に支配される世界を望んだからだ。初代王はそれこそが真 の 平和だと信じ、世界の記憶を見た者にしか。
Okej, to za dużo nie tłumaczy. Czyli teoretycznie Eren powinien wiedzieć.
私は かつて 弟たち が人、私は巨人の力を受け継いだ弟の目を見て、その意味を理解した。
To trzeba uwolnić Erena i się dowiedzieć od niego. S? No. No i wszyscy mają takie...
この世界を作る。
te oczy, a Eren tego nie ma.
音は 何だった。
A, bo nie ma krwi rejsów, nieważne.
神だ。我々はそれを 神と呼ぶ。
<laughs> Co jest?
私の使命は神をこの世界に呼び戻し、神は人類を導いてくれると。
E? Nie, nie, nie. Nie pozwoli.
お前の生き方に口出しする権利、
Ty. Ymirowa się na coś przydała w życiu. Teraz przez to, że ona ma takie wspomnienie i przez to, jak żyła Ymirowa,
私の願望なんだがな。
historia będzie decydować o sobie i to wypierdoli. Zaraz, czekajcie, czekajcie, wypierdoli to.
胸張って生きろよ。
Dawaj, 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 dawaj. <laughs> Dobrze! Drugiego nie ma! Zajebiście! O kurwa, to jest moment historii, złamał mu kręgosłup!
もうこれ以上私を殺してたまるか。
<laughs> Zajebiście, dziewczyno!
いいぞおめえら。
<laughs> Moja reakcja be like: ty, ale się
何やってるヒストリア。
エレン、逃げるよ。
dzieje?
おい、
Jeszcze go N-worda wyzwała.
もう辛いんだよ、生き
<laughs> Eren, skup dupę.
うるさいバカ。泣き虫。巨人を駆逐するって誰がそんな面倒なこと やるもんか。
Co jest? Historia opierdala Erena jak ma żyć?
むしろ 人類なん て嫌いだ。
Ja się tego nie spodziewałem, nie miałem tego w swoim bingo.
巨 人 に滅ぼされ た らいいんだ。つまり私は人類の敵。わかる？
最低最悪の超悪い子。
Co? Historia najgorszą, najlepszą!
エレンをここから逃がす。
Co jest?
フリーダ、
Ale creep!
てて、僕が。
Co? Od jednego liźnięcia? O kurwa, jaki kolos wyjdzie! Nie, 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 następny. Ty, ale że...
来るぞ、飛ばされんな。
Ty, to w sumie... Jak od jednego liza chłop stał się tytanem, to w sumie można by zrobić taką beczkę tytanową i, i to nieskończone źródło, a nie od strzykawki. Ludzie by z tego pili normalnie.
ロッドレイス、あんな野郎。
<laughs>
もういいヒストリア。レイスケが巨人になったんなら俺がこのまま食われちまえばいい。お前は逃げろ。
Kurna, Eren!
だからなんで。
私は人類の 敵だけどエレン の味方。
Ale irytujący jest! Dawaj, ja chcę historię historii! W sensie...
いい子にもなれないし、神様にもなりたくない。
No!
でも自分なんかいらないなんて言って泣いて る人がいたら。
Więcej o historii! Niech historia będzie główną bohaterką. Ja pierdzielę!
ヒストリア。
Ona odleciała!
無事。
<laughs> Ty, jest Mikasa!
鍵をよこせ。みんな
On szybko się dostali. Ty, a ten tytan się to rok przemienia. Już mam wrażenie, że on tydzień to robi.
俺 はいい。
っていいか、あの野郎。巨人だけじゃねえぞ。鉄も持った敵も 飛んで きてんだ。
Jezus Maria, mam wrażenie, że Connie wącha jego stopę. Ty, czemu on jest od jednego liźnięcia największy tytan, jaki powstał kiedykolwiek?
天井が危ない。
Zajebiście.
まずい、逃げ道がねえぞ。
<laughs> Jezus Maria, ten Eren pokrzywdzony.
ごめん。
Jezus Maria. Ole, kurde, A B S-a zrobił.
人類の希望なんかじゃなかった。鎧。
Czekaj.
なんだ、悲劇の英雄気分か。
Co?
てめえ一回だって自分 の 力一つ で 何とかできたことあったかよ。
Co to było? Można sobie jeszcze łyknąć? Dajcie koniemu.
弱気。
もう逃げられない。
Oj, tragedia.
じゃあ何もせずにこのままみんなで仲良く潰れるか焼け死ぬのを待つの。
Ty!
私たちが人類の敵だから。
Ja mam wrażenie, że historia to zrobiła największy progres, jeśli chodzi od, od początku serii, aż do teraz największy progres zaraz po Erenie.
ない。お前にばかりすまなく。
Chociaż nie wiem, czy nawet większy progres niż Eren nie zrobił Armin. Prawdopodobnie tak, z takiej beksy, bo Eren nadal działa impulsywnie, ale... Ty, to największy progres zrobiła historia do tej pory.
好きな方を選べ。
O, to, to już słyszeliśmy. Dokładnie.
ごめんなさい。
Oho! Ty, czekaj, co on robi? Co on robi?
最後に一度だけ許してほしい。自分を信じることを。
O kurna! Ale tam był... Co się dzieje? Ty, ja nie rozumiem! O! On teraz robi ten lód, to ten armor. Co tu kurwa za Kongo jest? <laughs> Jezus Maria. To, to był najbardziej satysfakcjonujący moment, jaki widziałem. Yeah. I znowu. Cały kościół znowu wy, do wyjebania. <laughs>
とにかく走りましょう。
Ty chłop trzęsienie ziemi robi tam. O wow. Ty. Jak to jest dwadzieścia razy większe niż kolos.
硬質化ってやつだろう。お前を巨人から切り離してもこの巨人は消えてねえ。
Ej.
結構なことじゃねえか。
To może być całkiem przydatne.
あの瓶は、そ うだ、俺とっさに 鎧の瓶を 飲み 込 んで巨人に。
Właśnie, co tam było? No właśnie, właśnie, o to miałem pytać, co było napisane.
ああ。
Czy Eren ma teraz moc Reinera też?
で、これまでどうしてもできなかった。これでウォールマリアの穴を塞ぐことが可能になる。
No.
敵も味方も大勢死んで、散々遠回りし た不細工な格好だ。
W sumie wszyscy przeżyli.
俺たち の無様、こ の到達。
Chociaż Koniego nie widziałem, jest nadzieja, jest nadzieja.
出口を確保しました。
アルミンも無事です。
Nie, no jest łysy! Kurde. Ty, ole przeczochrał całą ziemię. <laughs> Przynajmniej łatwiej go znaleźć. Ole ryje banią. <laughs> Ole, czekaj, jaka dżownica, gąsienica normalnie. Jak ten, czekaj. E, była taka bajka, była taka zielona gruba gąsienica, to jest to samo.
エルミン団長、リヴァイ班がエレンとヒストリアの奪還に成功したそうです。
No, ty, pierwszy raz widziałem chyba zaskoczenie na twarzy Erwina.
ハンジのみ負傷だ。
Znowu.
大使には
お前の意見を聞かねえとな、団長。
ともかくここで立ち話をしている余裕はない。
Jezu, jak to wygląda tam w tle.
ウォール シーナに戻る。
あのクソ でか いのをそ こまで済 ませるってこと。
Ty, ale jak na C G I to całkiem ładne. O, ale to się dziwnie porusza. Tak obleśnie.
整理してみよう。つまりロットレースが始祖の巨人と呼んだエレンの中にある巨人の力、それは
No to już ustaliliśmy dawno.
これをあの巨人に食わせれば、ロトレースは人間に戻ります。完 全な始祖の巨人に戻すことはまだ可能 なんです。
Jezus Maria, Eren, Eren, self-killku te mały.
初代王の洗脳を解く。これに成功すりゃ人類が助かる道は見えてくると。そしてエレン、お前はそうなる覚悟はできていると言いたいんだ。
Eren tak, oczywiście. Mikasa nie pozwoli.
そんなこと。
<laughs>
選択肢はもう一つあります。まず今のやり方にはいくつか問題があります。一つは確実にロットレイスの洗脳を解けるという確証がないこと。彼を どう拘束 し ようと 人類の記憶を改ざんさ れたら終わりです。
No, w sumie, w sumie, kurna, historię gada najmądrzej, może niż Hanji.
今のロットレイスがエレンを食べてまともに元に戻るのかってこと自体何一つ確証がないしね。
うん、むしろあの破滅的な平和思想の持ち主から始祖の巨人の力を取り上げている今の状態こそ人類にとって千載一遇の 好機なんです。
Ty, ja, ja chyba mam twoją nową ulubioną postać.
あなたのお父さんは初代王から私たち人類を救おうとした。
Czekaj, co?
ミカサやアルミン、みんなを救いたいならお前はこの力を。
<laughs> Ja pier...
あのイェーガー先生が何の考えもなくそんなことするわけがないよ。
そう、レイス家の血がなくてもきっと人類を救う手立てはある。
<laughs>
だからエレンに地下室 の鍵を託した。
Co tu, co, co tu się dzieje dzisiaj? Kurna, od, od, od dzisiaj, od, w sensie nie dzisiaj, od, od tamtego odcinka. Zapomniałem w ogóle o piwnicy tyle, co teraz od...
壁 の穴を塞ぐ目処がようやく立ったんだ。
Jezus Maria.
用のない巨人を壁の中で自由に散歩させてあげるわけにはいかない。
Zabijamy go, a co?
あのサイズじ ゃ
Tylko jak? O, ją też hitło.
お父さんが間違ってないって信じたかった。お父さんに嫌われたくなかった。
O. Patrz, patrz, czekaj, tutaj, gdzieś tutaj jest kamera, w sensie ekran.
でももうお別れ。
Patrz, patrz, patrz.
ヒストリア、言い忘れていたが、お前にやってもらうことがある。
はい。
エルヴィンからの指示でな。
Oho.
この戦いが終わったら、お前は正当な王位継承者として女王になる。
女王様、ヒストリアが。
Ej, taką królową też bym chciał.
クー デターは 成功したが、偽物から王冠を取り戻したって物語が必要なんだ。
<laughs> Jezus Maria, co?
私が。
Kurna, w życiu, w życiu, po kilku pierwszych odcinkach, w życiu bym nie powiedział, że to się będzie działo, że coś takiego.
あの、さ っきヒストリア が言ってたと思う ん ですけど、その。
つまりかわいそうかと。
わかりました。次の任務は女王ですね。了解しました。
Ty, ona objęcie tronu
ヒストリア。
心配し てくれてありがとう。
traktuje jako misję?
でも、押し着せにするかどうかは自分の運命に自分で決着をつけさせてください。
<laughs> Ale klasa! Yo, yo!
女王になったらあのチビを殴ってやればいい。
ロッドレイストレインの現在の南西を進行中。
Levi'owi? Chcę to zobaczyć.
どうやって住人を避難させるつもりだ。
避難はさせません。
何？
住人にはこのままオルブド区にとどまって。
Jeszcze o niczym się nie dowiedzą, tak? Łuna ognia leci, kurde, na paręset kilometrów. Nie, nie widać. O tym mówię, <laughs> dokładnie o tym mówię. Wcale, wcale tego nie widać, ale go kurna wyprzedzili, skoro nawet nie widać jego ciała, tylko dym. Ale historia zaimponiła w tym odcinku? Ja już nawet nie pamiętam, jak ona miała poprzednio na imię przed historią, nie? Ale rozgraniczam to jako dwie oddzielne postacie, nie? Jest tamta, taka, taka ta dziewczynka malutka, co nic nie potrafiła robić i się wszystkiego bała. I jest kurna historia, to są dwie kompletnie inne postacie. I może jednak moją ulubioną postacią nie jest, bo istnieje jeszcze Erwin, ale żeńską postacią tak. Nie rozumiem tylko tego, jak od jednego liźnięcia podłogi, tam gdzie było rozlane te serum, powstał tytan, który ma, nie wiem, sto, sto pięćdziesiąt, dwieście metrów. Może to przez krew rejsów, ale, ale w sumie to idyky. Także dzięki wam wszystkim za dzisiaj, wpadnijcie na moje socialki, a jak chcecie wesprzeć kanał i oglądać odcinki wersji bez zakrywania obrazu, to zapraszam na Patronite'a. Na razie.